Proszę Państwa, stan czwarty, piątki NB1. Banknot naturalnie obiegowy, naturalnie poskładany, ale jednocześnie nieprany, niemyty, nieoczyszczany. Papier wiotki, ale bez prześwitki centralnie, czyli nasza ocena stanu, stan 4. Tutaj starej kolekcji zapis ołówkiem, także zapewne do łatwego starcia. Niewykluczone, że ta krawędź w okresie późniejszym wyrównana czy przycięta, bo widzę, że odnosząc jakby do całości banknotu i jego kondycji, czy chociażby tej dolnej krawędzi, dolnej w sensie układu, który tu prezentuję, to ta krawędź, czyli dolna banknotu i fragmentarycznie górna może być lekko wyrównana, przycięta, bo tutaj już nie sądzę, to na tym etapie wygląda naturalnie, ale tak poniżej zgięcia centralnego mam wrażenie, że jest po prostu za prosta. Poza tym nie widzę żadnych innych cech mogących sugerować poprawy jakiekolwiek, czy oczyszczanie, pranie, moczenie. To wszystko jest naturalne, widać, jak był złożony, był w pół, jeszcze raz pół, później jeszcze raz pół, czyli na kostkę, na 8. Prezencja od awersu ładna, ta kolorystyka niezmieniona, nie wyblakła. Tutaj takie lekkie przebarwienia, ale one są, można powiedzieć, prawie naturalnego charakteru, mające wygląd. Zupełnie poprawna, jak na ten rzadki nominał, lubiany i rozproszony mocno po kolekcjonerach ze względu na liczne odmiany, to wręcz powiedziałbym, że ponadprzeciętna sztuka.